Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszy horoskop. Dzisiaj mamy dwudziestego marca, sobotę. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, dwudziestego marca dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa, panny, wagi, skorpiona, strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Sobota, dwudziestego marca, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota. Oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Zobaczymy, co tu karty pokażą. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, kochani, dzisiaj uważajcie na wszelkiego rodzaju oszustwa, a zarówno jeżeli chodzi o waszą osobę, jak i o innych. Jeżeli zechcecie do kogoś dzisiaj oszukać, to musicie się z tym liczyć, że to szybko wyjdzie na jaw. Uważajcie też na to, co podpisujecie. Jeżeli chodzi o byki, w dniu dzisiejszym możecie otrzymać jakąś ważną wiadomość, jakiś ważny dokument. Jest to bardzo dobry dzień właśnie na składanie dokumentów, czy to zarówno jeżeli chodzi o jakieś kwestie urzędowe, jak i C V. Jeżeli chodzi o bliźnięta, w dniu dzisiejszym możliwe są jakieś częste wyjazdy, podróże, przemieszczanie się. Możliwa jest też kwestia jakiegoś flirtu. Jeżeli chodzi o raki, w dniu dzisiejszym może zechcecie zmienić swoją osobę, tak jakby przejść transformację wewnętrzną, może zechcecie porzucić jakieś swoje dawne przyzwyczajenia, nałogi. Możecie poczuć, że w dniu dzisiejszym zechcecie tak jakby narodzić się na nowo. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, możecie mieć albo bardzo ciężką noc, możecie czuć się lekko niewyspani, bądź możecie w dniu dzisiejszym mieć mnóstwo spraw do załatwienia, które będą Wam w pewien sposób ciążyły. I też może być taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym będziecie więcej czasu po, potrzebowali na wszelkiego rodzaju komunikację zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, Tutaj, kochani, w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra jakaś kobieta. To może być wasza jakaś dawna znajoma, przyjaciółka. Też karta mówi o tym, że bardzo dobrze możecie w dniu dzisiejszym zadbać o siebie, o swój wygląd, na przykład pójść na jakieś zabiegi kosmetyczne, czy też pójść do fryzjera. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o panów, tu może być taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym odezwie się do Was wasza ex. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, w dniu dzisiejszym, kochani, możecie czuć się lekko poddenerwowani. Mogą być takie sytuacje kłótni, jakiś niesnasek, tak więc uważajcie na to, co mówicie. Jeżeli chodzi o skorpiony, w dniu dzisiejszym karta pokazuje, że jak najbardziej możecie rozpoczynać wszelkiego rodzaju działania i przedsięwzięcia, możecie spełnić nawet swoje marzenia. Tutaj też karty mogą pokazać jakąś imprezę w gronie większych osób. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie coś przełożyć na później. Karty też pokazują, żebyście uważali na kończyny. Tutaj też karta może informować, że na pewne kwestie możecie spojrzeć zupełnie z innej strony. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karty ogólnie mówią, żeby w dniu dzisiejszym nic nie zaczynać, nic nie rozpoczynać, bo możecie napotkać opór. Jeżeli chodzi o wodniki, karta pokazuje, że dzień dzisiejszy jest bardzo dobrym dniem, żeby zaczynać coś nowego i kończyć ze starym. Jeżeli chodzi o ryby, dzień dzisiejszy jest bardzo dobry na wszelkiego rodzaju inwestycje finansowe, tak więc możecie śmiało kupować nieruchomości, możecie grać w różnego rodzaju gry hazardowe. W dniu dzisiejszym dla Was będzie najważniejsza przyszłość Waszej rodziny. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o sobotę. Życzę Wam cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!